Dzisiaj mamy wspomnienie świętej Marty i kiedy patrzę na dzisiejsze czytanie ze wspomnienia, to dotykają mnie słowa, które Jezus wypowiada do Marty. Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie zostanie pozbawiona. Co robi Maria? Maria siedzi u stóp Jezusa i słucha swojego mistrza, kiedy Marta uwija się wokół różnych posług w domu. Kościół mówi, że Maria i Marta reprezentują dwie postawy, dwa modele postępowania w życiu chrześcijańskim. Maria kontemplacyjny, Marta ten czynny. I powinna być zachowana w naszym życiu równowaga pomiędzy jednym modelem i drugim. Ale kiedy patrzy się na dzisiejszy świat i na nasze postawy, to często możemy dojść do wniosku, że przeakcentowujemy właśnie ten model czynny. Brakuje nam czasu na taką, takie zatrzymanie i osobistą refleksję i rozmowę z Bogiem. A ona jest bardzo cenna, dlatego że taka modlitwa może stanowić taką odprawę z Jezusem. I podczas tej odprawy Jezus może ci konkretne pokazywać wskazówki na dany dzień czy na dany tydzień. No ale warunek jest taki, że my po prostu jesteśmy wierni, systematyczni i rzeczywiście poświęcamy Bogu te chwile w ciągu dnia. I różnie można to nazywać. Jedni mówią o lectio divina, czyli rozważaniach, o rozważaniu czytań z dnia. Niektórzy mówią o lectio continua, siadanie po prostu z Pismem Świętym, czytanie krok po kroku, rozdział po rozdziale. Inni powiedzą, moją taką modlitwą będzie medytacja chrześcijańska, Słowa Bożego. Inni powiedzą, że dla mnie to będzie adoracja. I naprawdę jest wiele możliwości, takie bogactwo mamy w Kościele. Natomiast yy, najważniejsze chyba jest to, aby być wiernym yy, po prostu postanowieniu, że będę poświęcał czas Jezusowi. Będę poświęcał też sobie czas przy Jezusie jako mistrzu i nauczycielu, że zapragnę być u Jego stóp. Yy, I taka odprawa z Jezusem jest niesamowicie piękna również dla mnie. Wtedy, kiedy mam więcej czasu, to ona się nieco przedłuża. Zastanawiam się, czego Bóg ode mnie oczekuje. Za, za, notuję sobie wszelkie natchnienia.
Pamiętam, że na moim kanale YouTube'owym też uczyłem takiego schematu modlitwy osobistej. Możecie do tego wrócić, taki filmik nagrałem. I tam krok po kroku pokazuję, jak ta modlitwa moja osobista wygląda, podczas której też słucham Bożych natchnień. Warto zacząć od tego, żeby obok Pisma Świętego mieć notes i notować te e, natchnienia, które później można zweryfikować i do których później można wrócić. E, ostatnio słuchałem świadectwo młodego człowieka, Tymka z Gdyni, który opowiadał o tym, że właśnie z takiej modlitwy razem z kolegą mieli takie natchnienia, aby iść do centrum miasta i na kartce spisywali natchnienia z modlitwy, że spotkają dwie kobiety, które będą siedziały na miejscu kamiennym, będą, jedna z nich pewnie będzie paliła papierosa, że będzie wielki plecak. I wyobraźcie sobie, że te wszystkie elementy z modlitwy się, można tak powiedzieć, spełniły. I kiedy podeszli i zaczęli rozmawiać z tymi kobietami, wyciągnęli też kartkę, na której te rzeczy spisywali i kobiety oniemiały. W krótkim czasie doszło do złożenia przez nich świadectwa, no i do modlitwy oddania swojego życia Jezusowi. Pokazuję ten przykład, aby pokazać, aby bardziej to jeszcze unaocznić, że rzeczywiście taka odprawa z Jezusem może być yy, niesamowicie przełomowa nie tylko dla nas, ale też dla ludzi, których spotkamy, bo na tej modlitwie może się wiele wydarzyć. Jeżeli tak zakładamy, że od naszej modlitwy wiele zależy i na naszych modlitwach może się wiele wydarzyć, to w krótkim czasie dojdziemy do wniosku, że możemy naprawdę zmieniać świat z Jezusem. Zapraszam Was dzisiaj do modlitwy do Ducha Świętego o umiejętność rozeznawania i o to, abyśmy nie rezygnowali z czasu, który jest tą najlepszą cząstką. Duchu Święty, dziękuję Ci za każdą chwilę, kiedy mogę spędzić ją z Tobą. Dziękuję Ci za każde natchnienia. Dziękuję Ci za te natchnienia, które też wzbudzasz w nas teraz, w czasie oglądania tego filmu. Chcemy słuchać Twoich natchnień, chcemy weryfikować je, chcemy zobaczyć, co pochodzi od Ciebie. Ucz nas rozeznawania, ucz nas też słuchania przede wszystkim Twojego głosu, abyśmy pośród tysiąca różnych słów w ciągu dnia mogli rozpoznać te Twoje. I bądź uwielbiony w każdej sekundzie naszego życia, bo w każdej sekundzie możesz czegoś od nas oczekiwać, a to od nas zależy, czy będziemy mieli słuchające serce. Przyjdź, Duchu Święty, yy, i ucz nas dobrego też wykorzystania tego czasu jako tej najlepszej cząstki, czasu spotkania z Tobą, spotkania z Jezusem, tej odprawy, świętej odprawy. Amen.
Może dzisiaj w komentarzu jakieś krótkie świadectwo, które będzie potwierdzało te dzisiejsze nauczanie, te dzisiejsze rozważanie. Może miałeś jakieś natchnienie, które Bóg tobie wskazał, a później rzeczywiście się dokonało. A aktem strzelistym, krótką modlitwą do powtarzania w ciągu dnia niech będzie yy, Pragnę być u Twoich stóp, Panie. Nagraliśmy też taką, e, śpiewamy taką piosenkę i, i nagrałem też ją w takiej wersji z adoracji na moim kanale YouTube. Można posłuchać. Pragnę być u Twoich stóp, usłyszeć Ciebie, Jezu. Zapraszam Was do modlitwy również tym utworem. Do zobaczenia, błogosławionego dnia. Niech Pan Was błogosławi. Trzymajmy się Jezusa. No i do zobaczenia w kolejnych rozważaniach.